I Brandstaetter zobaczył Tuwima w trumnie, bo tutaj chodziło o zdjęcie z krzyża z trumny, bo na tym wieku był krzyż przybity i dla pana, który zakrywał trumnę, to była kwestia ściągnąć krzyż czy go zostawić. I prawdopodobnie ten krzyż ściągnął, ale został ślad.
Mhm.
Na trumnie Tuwima został ślad i dla Brandstaettera to był taki jasny znak.
Mhm.
Pytanie, co było dalej, my nie wiemy, jakby, ale jakby ta historia z życia Brandstaettera, Tuwima i innych ludzi jest taka o tyle ciekawa, że nieodsłonięta, że ona jest gdzieś tam owiana, zaowalowana tajemnicą, ale pokazuje też jakby to dążenie do szukania prawdy. Pokazuje też te wielkie intelekty, prawda, które gdzieś tam dążą do konwersji, niektóre konwertują, inne może były o krok od tego, chociażby jak Tuwim, że tak
A może w ostatnich